Pod koniec marca czekają nas zmiany na kanałach Telewizji Polskiej. To zła wiadomość dla fanów tureckich seriali, bo Emanet i Zakazany owoc znikną. Kiedy nie zobaczymy w telewizji ulubionych tureckich hitów? Czy i kiedy wrócą na antenę? Wyjaśniamy. Uwielbiane tureckie seriale Emanet i Zakazany owoc znikają z anteny TVP. Niestety, fani muszą pogodzić się z faktem, że nie zobaczą kolejnych odcinków hitów znad Bosforu. Okazuje się bowiem, że Telewizja Polska zdecydowała się na przerwę w ich emisji. Jak długo będzie ona trwała i czym jest spowodowana? Wyjaśniamy w dalszej części artykułu. Emanet i Zakazany owoc z przerwą w emisji. Dlaczego? W czwartek, 28 marca 2024 roku fani tureckich seriali zobaczą 438 odcinek Zakazanego owocu i 246 odcinek Emanet. Po ich emisji widzowie muszą przygotować się na przerwę, spowodowaną Wielkanocą. Okazuje się, że TVP zdecydowała się wstrzymać emisję seriali już w Wielki Piątek, 29 marca. Tego dnia na TVP1 zobaczymy melodramat Trędowata, o godzinie 15, a następnie audycję Komitetów Wyborczych, 16:45. Z ramówki wypadnie więc Dziedzictwo. W czasie, gdy na TVP2 powinien pojawić się Zakazany owoc, zaplanowano wielkopiątkowe nabożeństwo luterańskie w Świdnicy. Warto zaznaczyć, że w piątek 29 marca serial Złoty Chłopak będzie emitowany o normalnej porze. Fani zobaczą tego dnia 149 odcinek tureckiej telenoweli. Kiedy tureckie seriale wrócą do telewizji? Przerwa potrwa także w poniedziałek wielkanocny, 1 kwietnia. W czasie, gdy na TVP1 powinno lecieć Dziedzictwo, wyemitowany zostanie Znachor. Zamiast Zakazanego owocu na TVP2 będzie można zobaczyć audycję Komitetów Wyborczych.
Tego dnia nie będzie także emisji Złotego Chłopaka. W poniedziałek wielkanocny zastąpi go film Jerozolima. Na szczęście, po tej krótkiej przerwie, tureckie seriale wrócą do telewizji. Przypomnijmy, że Emanet jest emitowany na TVP1 o godzinie 15:55, Zakazany owoc można oglądać w TVP2 o godzinie 17:15. Złoty Chłopak jest emitowany na TVP1 o godzinie 14.